Dobra, siemka, dzisiaj już znowu wróciłem do stylu takiego bardziej, wiecie, luźnego, bo to już nie jest rozpoczęcie, drugi raz tutaj jestem już w tym miesiącu. Dobra, nie? I dzisiaj gram sobie w najprostszą grę na świecie. Tak, zobaczymy dzisiaj, jak jestem inteligentny, dlatego zaczynamy. Jak dużo jest? Jeszcze tu jest czas! W tym, 31, bo to jest sierpień. O! O, dobrze. Ej, to jest stresujące, jak tu jest czas, naprawdę. Dobra, co to jest za stan? Ja pierdzielę, przecież jestem z Europy, ja nie rozpoznaję Stanów Zjednoczonych. Dobra, Alaska, to mi wyglądało jak Alaska. <laughs> Ale jak będzie coś innego, to nie będę wiedział. Jeden miesiąc, chyba że przestępny, ale tak w sumie 3/4 miesiąca. No i co ja tam miałem odpisać? Dobra, wiecie co, to jest oszukane. What is the najdroższa, najdłuższa droga? No to na Pluton jest najdalej, oczywiście. Każdy to wie, że na Pluton jest najdalej. Dwa! <laughs> Haha, rozszerzona matematyka pomaga. <laughs> Ale ja dalej jestem z tymi miesiącami zły, no bo co, myślałem sobie 3/4 miesiąca, te Mary i Suzy coś tam pizza, ta 4, a to jest, Jezu, nie zdążyłem. <laughs> Chciałem zobaczyć, co się stanie, jak czas się skończy, dobra. Co jest prawdziwą drogą, bla bla bla, C, dobra. Zawsze się od tyłu chodzi labiryntu, jakbyście nie wiedzieli. Tam pewnie było to samo, dobra, 8, a jestem mądry. <laughs> Możecie się bić ze mną, jak ktoś chce, oczywiście, ale nie wiem, czy dacie radę. July, June, July to będzie 31, bo to jest lipiec, jakby ktoś nie wiedział, jak ktoś nie umiał po angielsku. 27 te all but 14, no to 14 zostało, bo jest jakby chyba po, że jakby oprócz 14 wszystkie zginęły, coś takiego. Jezu, co się zaczyna od początku do tyłu? Oko! Oko jest, dobra! Po angielsku. Umiem angielski, <laughs> bo też mam angielski na tam w szkole. Is this the easiest game? Yes! To jest, tak się nawet nazywa. Dobra. No bomb. Tu jest bo... No, tu chciałem kliknąć strzałkę dać! A, żadną teraz nie mieszam zupy. O. Jezu. Głupie pytanie. Ja mam ręce tutaj. A co jakbym w sumie mieszał zupę? To jest Teksas, bo jest taki dziwny. No to akurat wiem, tyle to wiem. No a z Ameryki pewnie nie wiedzieli, co tam. Kto jest większa. No powierzchniowo na tym obrazku jest to większa, ale to pewnie będzie jakaś taka pułapka, więc Stany Zjednoczone, no kto by pomyślał? Kto by pomyślał, że Stany Zjednoczone są większe? Dobra, co jest czerwona, taka gumowa, z czego jest robiona? Oczywiście, że z gumy, bo jest taka gumowa kuleczka mała czerwona. Oczywiście, że z czerwonego mogła być zrobiona. Co jest potężniejsze bla, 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 od Boga, od diabła, od... No nic, bo nic nie jest jakby od Boga i od diabła, ale ludzie tego, bogaci ludzie się tego boją mieć. Dobra, musiałem pomyśleć. Order this. Co? Tak, tak, tak. O! Jezu, nie miałem tym trafić, ja myślałem, że to trzeba w takiej kolejności, <laughs> że ten...
Dobra. Race car is the same forward, back and upside down. Nie, nie będzie, bo jest R nie jest takie. Bo R się, jak się obróci R, to będzie inne. Jest proste. Jak mogliście tego nie wiedzieć. Wchodzę 10 ludzi. Ej, ja nawet tyle nie zdążę przeczytać. Ja w ten czas nie zdążę tego przeczytać nawet. Naprawdę, jeszcze żeby zrozumieć. Incorrectly. A! Tak, bo to jest, że nawet uczniowie z Harvardu piszą incorrectly. I ma 11 słów. How many legs to a dog? Co? To jest dziwnie zdanie złożone. 4. Czemu? Co? No, powinno być have. No, nie wiem w sumie, dobra. This cube have. Ile ścian? No 6 ma stron, nie? No 6, 4 <laughs> miliony tutaj. Tak wszędzie naładowane i za mało czasu jest. Order these numbers. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. <laughs> Udało się. A na to jest tyle czasu, a na tamto, co było takie długie, nie ma w ogóle. 31 dni ma 8 miesięcy? Nie 8, dobra, w dupie to mam. No 7. 7 miesięcy ma. No, dobra, nieważne. A nie, dobra. Size does a square have? Czy kwadrat ile ma? 4 strony. Ja bo <laughs> tamtym nie pomyślałem, bo znowu ten czas jest taki przerąbany. Color of the sun. Nie ma, to 4 litery nie ma. Jaki kolor czteroliterowy? 8 mil lasu obok mojego domu. No jak, ile chcę? Co? Dobra, spadam. Ostatnie życie, beat me w kółko i krzyżyk. Tu, tu i tu. Dobra, to akurat nie było trudne. Ja nie rozumiem, o co tam w tym pytaniu chodziło z tym lasem, szczerze mówiąc. September. Nie pamiętam, jaki to jest ten miesiąc. Nie będzie ten? No i w dupę. Dobra, spróbujemy jeszcze raz pobić mój rekord, bo naprawdę ten czas mnie zmiażdżył po prostu. Nie wiedziałem, co zrobić i za szybko poszło wszystko. No widzieliście, naprawdę, ja bym to wszystko odpowiedział, gdybym miał, kurde, dużo więcej czasu. Ile pór roku jest? 4 pory roku, proste. Dobra, jesteś pewny? Tak, jestem pewien, zawsze jestem pewien, zawsze trzeba być pewnym, o to chodzi w tych grach. Bo są proste. October to jest październik. W październiku jest 31 dni. <laughs> Haha, żartowałem. Pewnie byście się wkurzyli, gdybym tego nie zgadł. Potem było, że nie wiesz, ile jest miesięcy w październiku. Co to jest? Trójkąt. <laughs> Ciekawe, która odpowiedź by była zła. On chce.
His widow's sister, can he? Nie może, bo on nie żyje wtedy w takim razie. Nie mogę tego tłumaczyć, bo nie nadążam z tym. Dobra, ile ma? Kości. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 miesięcy ma jednak. Bo jest 7 kostek. Nie wiem, jak umiecie liczyć, a na kostki się liczy zawsze miesiące. To jest zawsze najlepszy sposób na świecie. Po prostu nigdy się nie pomylicie. Ja wiem, czy umiecie na kostki liczyć miesiące, ale naprawdę. A to już było, dobra. Tu może skipnę, jak będzie cały czas to samo, bo to już nie ma sensu. 2 i 2 razem połączone. <laughs> A, pewnie myślicie, że 4. Ale ja wam powiem nie tym razem, bo to jest 22. Bo 2 i 2 składacie razem i jest 22. No, 5 plus 3, 8, a to było. Który to był rok, który można przeczytać od dołu i od tyłu? Nie, nie 2, 9, 8, 8. Ale w sumie 1988 też by się nie dało. Dobra. Woda to nie jest słowo na <laughs> wodę, nie na kurczaka. <laughs> Tak, ja zawsze mówię woda na kurczaka. Dobra. What shape is a round, round, rubber, bla, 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 bla. No na pewno nie. A dobra, <laughs> myślałem, że było napisane, że sferowa. No, że sfera. Oczywiście piłeczka jest sferą. O, ile królików to jest? Jeden. <gasps> Pojawiły mi się nagle! O, czy swims jest takie same z przodu i od tyłu i upside down? Chyba będzie takie samo, no bo jest W i M się w sumie tylko rusza. S będzie takie samo? Co do tego S nie byłem pewien, no ale dobrze. Bo tu to było już pytanie. O, w koszyku. Ale to musi być trudne. O! Udało się. <laughs> Myślałem, że to będzie jakiś fail, bo to będzie jakieś podchwytliwe czy coś. Co jest mniejsze? Mysz jest najmniejsza. O, proste. <laughs> Zawsze myślę, że są jakieś podchwytliwe pytania, a to naprawdę. Bigger, elephant. <laughs> Alice jest 14 lat. A, palce! Co? Co? Było napisane, że... Aha, może coś było, że o urodzinach, dobra. Which to Iran. Ja na szczerze to nie wiem, jaki to jest stan. <laughs> Dobra, ja się na tym nie znam. <laughs> Jak to był? A nie, to było napisane, że stan. Dobra, incorrectly. Nie umiem szybko pisać po angielsku. Po polsku szybko napisał, po polsku jestem szefem szybkim pisania. No dobra, też nie umiem. Dobra, tu wiemy, że jest bomba. Tu musi być bomba. To znaczy, że tu nie ma bomby. O, proste. Grało się w sapera, grało się. 10, 13, 20, 29, 29. Jak nie 29? Źle policzyłem. Znowu presja czasu. <gasps> 12 miesięcy ma 28 dni. No przecież. Każdy miesiąc ma tyle dni. O. <laughs> Był taki film, gdzie ludzie pytali ludzi, co jest cięższe i wszyscy mówili, że na pewno ten, lead, to jest chyba lead po prostu, że, no, że tego leadu jest cięższe na pewno. No a jednak nie, dobra, co może być następne? O, to jest, nie wiem, co to, nie wiem, jaki to jest dział w matematyce, ale no. No a widzę, że to jest ciąg oczywiście. Ile ma pies nóg? 4. Chyba że go coś po ten uderzyło. <laughs> Dobra. Trzeba połączyć ten, nic prostszego. Ej, ładnie idzie, 4700 punktów. To, mi, nie aj. Co to jest za kolor? Zielony. <laughs> Naprawdę, jest czasami myślę, że są takie podchwytliwe pytania. August, to już było pytanie, już 31. Jezu. A, zero jest na końcu. To jest wszystko w nawiasie? Tak, to jest wszystko w nawiasie! A! Bo chciałem, tu było takie niepokojące, że nie w nawiasie. Myślałem, że to będzie jednak takie, no dobra, nieważne. Are on a human hand. 5. Mamy 5 palców. Nie, żeby ktoś myślał, że mam 6. Dobra. Zrobiłem teraz głupotę, ale dobra, bo zazwyczaj się najlepiej jest postawić na środku, jakby ktoś nie wiedział. Ale szczerze w kółko i krzyżyk się nie da przegrać. Które to jest zebra? W sumie to jest takie trochę w paski <laughs> dwukolorowe. Naprawdę głupie pytanie. Jeszcze jest takie podkreślone najszerzej jak może być. 365. Chyba że to jest rok przestępny, ale pewnie nie chodzi o rok przestępny, bo to jest prosta gra. Ja naprawdę nie wiem, o jaki kolor chodzi. Nie wiem. Jakie słońce? No słońce jest żółte, nie, pomarańczowe, nie, czerwone jest cały czas. Sap for... Co? Jaki sap? Co to jest? Wiem, co to jest sap, ale jakieś nasiono? Nie wiem, dobra. What is the... No oczywiście, że what. To nawet nie jest podchwytliwe, to jest po prostu proste. Dobra. Poczekaj 10 sekund. No dobra. Idealna przerwa na kawusie i żeby zostawić lajka. Smacznej kawusi, jak ktoś ma. O, tyle powiem. Dobra, udało się. <laughs> Is triangle is the only basic shape with...
Tak, tylko trójkąt może mieć 3 T, bo nic innego nie może mieć w sumie. Tylko trójkąt. What is your favorite color? Trudne pytanie, ale chyba purple. Ciekawe, czy jak na przykład napisał chicken, to by dało radę. <laughs> Suzy ordered pizza, Mary ate 2 out of 4 slices. La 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 la. Marvin. <laughs> Nikt nie zjadł, bo zjadłem po tyle samo, bo z 2 czwarte z 4 ósme. Zdążyłbym, gdybym wiedział, że ten czas się kończy. Nie, bread. Bo tosty jakby wylatują z tostera, nie pakujecie tostów do tostera. Które to, wiecie, <laughs> które to jest Zjednoczone, Stany Zjednoczone? Polska chyba, macie te. Polska powinna się nazywać Zjednoczone Województwa, ale to by było dobre. 30, bo wcześniej dałem 31. <laughs> A to jest wrzesień. Tak. Ja cały czas myślałem, że to jest ten listopad. A, w sumie listopad. <laughs> Listopad też ma 30 dni. Dobra, nieważne. Co to jest? Który to jest słoń? <laughs> Ale taki mały trochę na słonia, powiedziałbym. Nie wiem. Nie mam pomysłu. Nienawidzę wymyślać słów. To jest najgorsze. Dobra, przegrałem. Smutno mi. Smutno mi. Oj, trudno. Widzimy się następnym razem. Piszcie swoje wyniki.